Witamy Państwa w firmie Energy Gaz Polska. Dzisiaj prezentuję instalację gazową w samochodzie marki Dodge model RAM. Silnik jest to V8 5,7 litra pojemności, 390 koni. Rok produkcji 2010. W aucie zamontowaliśmy instalację BRC sequent Plug and Drive. Pokażę poszczególne podzespoły tej instalacji. Także elektronika sterująca gazem w tym samochodzie jest zamontowana tutaj przy akumulatorze. No, silnik jest dość pokaźny, więc osłona też jest swoich rozmiarów. Wtryskiwacze są schowane pod plastikiem, nie widać. Tu widzimy dwa filtry fazy ciekłej, ze względu na to, że są dwa reduktory, żeby zapas mocy był odpowiednio wysoki. Tu mamy na dole dwa filtry fazy lotnej, no i na dole dwa reduktory BRC Genius Maxy. Przejdziemy do środka samochodu, gdzie pokażę przełącznik gaz-benzyna. W tym samochodzie przełącznik gaz-benzyna został zamontowany po lewej stronie kierownicy. Wlew gazu w aucie został zamontowany pod klapką, pod wlewem benzyny. Tutaj dokręcamy dokrętkę i możemy tankować samochód na stacji benzynowej za pomocą właśnie tej dokrętki. Ostatnim elementem instalacji jest zbiornik gazowy. Tutaj zbiornik gazowy ma pojemność 95 litrów, około 75 litrów gazu będzie używalnego z tego zbiornika. To pozwoli nam na przejechanie około 400 km zasięgu. Auto pali 18 litrów benzyny, po zamontowaniu gazu będzie spalać 20 litrów benzyny. Koszt przejechania 1000 km na paliwie benzynowym jest to 900 zł, na gazie już 400. Na każdy 1000 km przejechanych na gazie względem benzyny oszczędzimy 500 zł. Instalacja kosztuje 6400 zł. W tym przypadku zwróci się po przejechaniu 12 800 km. Ode mnie to wszystko. Dziękuję bardzo. Zapraszam do Energy Gaz Polska na montaż i serwis instalacji gazowych.